Cześć, dzisiaj razem z Guciu998 zagramy sobie na niestandardowym poziomie trudności, mnożnik około 8,5, brak dowodów, 3 przeklęte przedmioty i sanity na start równe 0.
Hej, cześć, witajcie.
Serdecznie zapraszam. Give us a sign. Kostkę mamy przy piwnicy. Przy wejściu.
Widzę.
No w sumie to nie wiem, po co ci mówię, i tak by się zobaczył. Mamy okrąg.
Przywołaniówka jest? Jest.
Tak, robimy ją od razu? A nie, nie wiem, gdzie się schować.
Nie wiemy gdzie.
Karagę.
Nie. Czyli mam pozytywkę. A, już wiem.
Tu mamy. Na korytarzu. Szafkę. Oho! Chowaj się.
Manifa?
Nie wiem. To nie manifa. Pilnuj swoich. Strasznie wolny jest Revenant.
Ale... No.
Mamy duszka. Kocmo łóżka. Skończył? Szybko skończył jakoś, nie? Co tu robi obrazek?
Tak. No a w szafie u nas?
Co to się stało się? <laughs> Nie idę tam. Dobra, muszę wziąć świeżego smudża. To ciężko będzie, nie? A ty proszków nie wziąłeś, ty! Opok.
No nie. <laughs>
Ciężko będzie, musimy szybko to zrobić, nie?
Zobaczę, co mamy z zadań. Zdjęcie, krzyż, event.
Wzięcie krzyż event. To krzyż musimy sobie przy szafce rzucić. Jakbyś mógł wziąć krzyż i aparat, to by było ideolo. Bo on tu zaczyna, nie? A tu jedyna nasza szafka. I lecimy... Tu rzuć go po drodze i polecimy zrobić ten. To akurat powinien się zużyć krzyż. Chodź.
Mhm.
Ja szafkę poprawię. Jeżeli nie zdążymy, to krzyż się zużyje. Gotowe?
Mhm.
To jedziemy.
Od razu zostawiam opalenie. Bo ucieczki nie mamy, z tego co pamiętam. Skoro ucieczki nie mamy, to nawet się nie będę bawił w uciekanie jemu, nie? No nie mamy. Pa, pa, para, kończ ty hunta. No i nara.
Bajo jajo.
O! Chamie ty.
Ja?
Nie, duchuś. To prewent nam został, ta?
<clears throat> To.
To smudża i do szafy chyba, nie?
Tak jest.
A drugiego krzyża byś wziął, czy smudża wziąłeś?
Nie mamy chyba. Mamy jeden.
A, mamy jeden. No to chodź, no to chodź, no to chodź, no to chodź.
Tak jest.
A już ugryziony, do widzenia.
Tak.
<laughs>
Oj, i wypalił smudża.
A jak? Nie za swoje pieniądze, to patrz.
Tak.
Chojrak.
Jaki je fig.
O, o, o.
<laughs>
<laughs> Zaznaczyłeś?
A zaznaczyłeś ducha?
No ja zaznaczyłem, a ty?
Kogo?
Revenanta.
To jest.
No. No.
Po co to zamknąłeś i otworzyłeś i zamknąłeś?
Przepraszam, musiałem przewietrzyć. Ciężka atmosfera musiała uciec.
Bąka puściłeś?
<laughs> Da.
<laughs> Mhm.
Tak jest. Uhuhu. Ile poziomów?
Ile?
7 i 8.
7 i 8. 7 i 8 to jest 73.
No.